Sztruks, czyli coś, co dziewczyny nosi się zimą po prostu świetnie. Tym razem mamy koszulę glamurową, ale o co mi to chodzi? Żeby ją nosić dziewczyny z ciepłymi leginsami, właśnie tymi skarpetami, getrami, żeby było cieplutko, a jednocześnie bardzo ładnie. Te piękne trzy brosze kwiatowe możecie sobie dziewczyny upinać tak, jak Wam pasuje. Ja bym sobie na przykład przepięła tutaj wyżej, ale ja tylko prezentuję dziewczyny. Możecie sobie wypiąć te trzy kwiatki, wpiąć sobie jako ozdobę z boku. Ale co jest największą funkcją tej koszuli, to to, że ona jest bardzo cieplutka, a nie jest mega siermiężna, sztywna, tylko mięciusieńka. O, to jest sztruksik. I ona ma wymiary również świetne. To jest 100% bawełenka, dwa piękne kolory, bo mam dziewczyny i kawę, i ten ładny śmietankowy beż. Pięknie się w tym beżu wygląda. Wymiary w biuście 152, ona jest taka dużo oversize'owa, może to nosić chudziutka kobitka, może to pani do 152 w biuście nosić, a w biodrach aż do 156. Długość kobitki to macie tak 68 z przodu, 80 z tyłu. Ładnie przykryje lędźwie, pośladki. Jak nie lubicie za bardzo pokazywać zadka, to na pewno te koszule Wam się sprawdzą. Ja lubię fajnie wyglądać, ale też lubię wygodę, więc wsiadanie do samochodu, czy jakieś dziewczyny takie nasze figury codzienne, które musimy dziewczyny, my kobietki robić, to zapraszam Was. Koszula jest w cenie 118 zł, x 3089 beż. I dziewczyny, mam taką piękną, ładną kawę. Zobaczcie, dwa takie ładne kolory. Polecam Wam, wybierzcie sobie swój ukochany i powiem Wam tak, fajnie wywinąć rękawy, można je zapiąć. Bardzo mi się podoba ta koszula, w ogóle zapięta tak do góry. Ja bym tą broszeczkę sobie jeszcze tak przepięła troszkę w swoim rytmie, tak jak mi pasuje, bo tu macie plisę krytą, więc nie musicie trzymać jej równo zapiąć. Decyzja należy do Was, jest przyjemna, ciepła, także dziewczyny wybierajcie. X3089 beż, X3089 kawa. Dziewczyny, pięknie to wygląda, zapraszam Was. I taka mięciusieńki, ten wiecie, ten sztruksik taki mięciutki. Kiedyś sztruksy były sztywne, a teraz to są takie puszkowate, bardzo miłe. Zapraszam.